Doładowanie z moim kodem tynayt na casehug daje Wam 10% bonusu do doładowania, dwie darmowe skrzynki i jeden udział w giveawayu, a każde 100 zł wydane na stronie daje Wam złotówkę cashbacku, można go wypłacić od 8 zł. A codziennie możecie odbierać darmowe skrzyneczki zależne od Waszego poziomu. <laughs> Siemano mordy, ja jestem Tyna, a to kolejny odcinek na moim kanale. Widzowie, jesteśmy na Casehugu. Halo, halo. Mamy 20% bonusu do każdego doładowania do końca stycznia, widzowie. Trzymajcie się cieplutko, normalnie. Trzymajcie się tych, jak to się nazywa, widzowie? Rączek w fotelach, czy cokolwiek ten, bo wjeżdżamy, widzowie, z kosą. Z kosą. Konkurs na tikety, widzowie, przypominam, na Casehugu jest razy dwa podliczany każdy ticket, po prostu no, normalnie. I giveawayki macie, giveawayki, USP normalnie wszedł ostatnio za 8 zł minimalnej wpłaty, a my dzisiaj lecimy, widzowie, na batelki. Testujemy nitro, nitro, lecimy dalej z serią, z tych, jak to się nazywa, no. I samo było ostatnio, teraz lecimy z nitro, damy sobie, no do stówki, do stówki. Co my tu mamy? Damy sobie troszkę tego, tu dalej lecimy, lecimy. Gdzie jest dalej nitro? Tu jest nitro. Dobra, damy sobie dwa. Tego nie, tu i samo jeszcze. Jak coś pominęłam, to mam nadzieję, że nie pomijam. Tu jest nitro, ale on jest na buście. Na buście chyba nie robimy, mi się wydaje. Ale nie ma innego. Czy ja ominęłam jakiegoś? Nie ma tańszego jeszcze nitra. Nitro ma tak ten? Widzowie. No to lecimy z tamtym, bo tu jest poker, gigabuła, tu tak to nie. I samu. Ten nie, tu nie. Czy ja coś ominęłam? Tu mamy nitra. Nitro, no to dorzucimy. Nie, no musi być jeszcze. Gdzie ja ominęłam? Ty wy gdzie ja ominęłam? Tu był za 24. No, tego szukałam. Tak o, polecimy. 108. To sobie dodamy tak i mamy równo stówkę. Dobra, na dwóch. Standardówka. Ostatnio widzowie ten, weszły w battle jakieś korony, ja nie wiem, o co chodzi. Tu normalnie da się losować. Czekajcie, włączę ten dźwięki. Może tak pociszę trochę. O. Bardzo dobrze, doskonale. O, jest elegancio, widzowie. Patrzcie, mamy profit. No kurde, oponent zgarnia na razie. Dobra, mamy Wołga. Kurde, dostał drugiego. Ale czy my to odbijemy? No nie, kurde, patrzcie, o 13 zł. Ale jaki by był profit normalnie. Dobra, lecimy znowu, potestujemy sobie, co my tu mamy, co my mamy tu.
Dobra, widzowie, trzeba zrobić odbitkę. Damy sobie te. Damy sobie więcej tych tańszych za dwie dychy, dobra. I lecimy dalej. W ogóle ten! Widzowie, ej, ale nie było tych na casehugu. Halo, halo, trzeba będzie odcineczek nagrać, widzowie. Trzeba będzie odcineczek nagrać. Damy sobie tak. Kurde, tam jest ten drogi. Nie, tak, ten jest ten z tamtym, V2, ale to na Jokerze. A tu nie ma innego, czy mi się wydaje? Nie ma. Czy ten jest już też na Jokerze? Czy ja ślepa jestem, widzowie? Nie no, ślepa jestem. Są dwa nitra? No dobrze, może być i dwa. To lecimy z tym, no. Lecimy z tamtym, co było, tym. Dorzucimy sobie, zrobimy tak, no próbujemy zrobić odbitkę, widzowie. Weźmiemy sobie na trzech może teraz. I lecimy dalej, lecimy dalej. Jezus Maria. Widzowie, coś nie idzie nam, ale to były te tanie akurat, dobra. Pompeczkę mamy, pompeczka, no troszkę odbitka, 6 zł, 6 zł różnicy. Dobra, mamy znowu pompkę, ale on dostał, kurde, AWP-kę. I tego nie zgarniamy. Znowu dwie stówki, widzowie, znowu dwie stówki. No słabo, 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 słabo. Dobra, lecimy chyba tylko na tego jednego oponenta. Mi się wydaje, że zrobimy same na te nitro za 24. Dobra, dorzućmy sobie jeszcze jednego, widzowie, tak ponadprogramowo na razie, żeby było troszkę więcej skrzynek. No lecimy, lecimy, próbujemy. Mamy Jorgo. No kurde. No na razie od pierwszej mamy prowadzenie, może to zgarniemy. Dobra, chyba... Kurde, dostał, dostał, kurwa, to jest PK. AWP mamy, dobrze, AWP, AWP, dobrze, dobrze. Dobra, Vogue, Vogue, Vogue jest dobrze, dobrze. Zostajemy przy tym, widzowie, zostajemy. Czyżby była odbitka? No i mamy to 239 zł, widzowie, zgarnięte z batla normalnie. Elegancio, elegancio po prostu, sprzedamy sobie to. I lecimy dalej, no już za to można coś tu ugrać. Weźmiemy sobie tego droższego jeszcze nitra. No i polecimy z koksem chyba, tak mi się wydaje, no. Damy sobie, czekajcie, damy sobie najpierw tego najdroższego. Tego o, chciałam, 120 i dorzucimy sobie do tego, tego tańszego, o tego o.
Widzowie, całkiem dobry profit normalnie. 216. To dorzucimy z tych najtańszych jeszcze, tak? Na dobitkę, widzowie, na dobitkę. Nitro tu za 4 ziko jest 228. Mamy 39 do dyspozycji. Tak o, 36 zostawimy to. Na trzech zrobimy, na trzech, widzowie, na trzech. Tu mamy pierwszy decydujący tak naprawdę na Jesterze. O kurde, Asimowa. Ale my też mamy dobrego Glocka, widzowie! Już się przestraszyłam tym Asimowem. Jezus Maria, za 300. Widzowie, czyżby była kosa zrobiona? Czyżby była kosa zrobiona? No nie, no. Tu już nie podniosą się chłopaki z ziemi normalnie. Chyba że była trochę, musiałby odbić coś za dwie stówki, ale nie ma szans. Zostały ostatnie skrzyneczki za 4 zł. Czyżby była kosa normalnie, widzowie, co za piękny dzień. Piękne dropy, kurde no, żeby im kosa nie dropnęła tylko żadna, bo z tego też leci. Dobra, no ten się nie podniesie, nie podniosło się z ziemi, po prostu widzowie, niszczymy oponentów, co tu się wydarzyło? Jezus Maria, widzowie, mamy 800 ugrane. 799, piękny wynik, widzowie, co tu się dzieje? Jezus Maria, no. Widzowie, mi się wydaje, że polecimy grubo. Zrobimy ostatnią battle, normalnie grubo polecimy. Takie drogie, normalnie tyle ugraliśmy, to tak zrobimy po prostu. Mi się wydaje, że to był game changer po prostu. Jezus Maria. Damy sobie to jeszcze tego nitra, damy sobie dwóch nitrów sobie damy. Czekajcie, jest tu coś jeszcze, jest jakiś nitro ten za 400, ale tego to już nie damy, nie bierzemy do oponenta. Dodamy sobie jeszcze tego jednego na Jesterze. Tak zrobimy, widzowie. Ja jestem totalnie w szoku. Robimy na dwóch na standardówkę. O, i jeszcze z Isamu. Isamu normalnie też dobry oponent. Dobra. No, my przejmujemy prowadzenie. Dobrze, dobrze. Tu Woga trafił, no. Ale i tak mamy to na razie, dobra. Tu kwestia decydująca będzie po prostu, widzowie, te jesterowe. 3 jestery, to mamy 3 szanse po prostu na jakiś zajebisty drop. 6 złotych różnicy. Teraz, no chyba my to przejmujemy. Tak, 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 dobrze, dobrze. Kurde, kosy, nie! Nie, teraz my musimy kosy zgarnąć, widzowie. Czyżby była kraksa? Mamy Asimowa, ale czy się odbijemy? No nie, no patrzcie. Co to było? No ale widzowie, nie poddajemy się. Mamy, kurde, jedną kosę ugraną. 8 stów ugrane, widzowie, co to było? Jezus Maria, to tylko z nitra po prostu. Nitro, dobre nitro dał po prostu.
Jezus Maria, no mi się wydaje, że to by było na tyle, widzowie, nie ma co przedłużać. Wpłacajcie z kodem oczywiście moim, ty, zapraszam serdecznie. Przypominam, na konkurs na tikety, widzowie. Konkurs na tikety razy dwa są liczone z case hugów wpłaty. Normalnie, widzowie, normalnie, Jezus Maria. Jestem tak zemocjonowana, aż się nie mogę wysłowić. Ale to by było na tyle. Zostawcie łapki w górę, piszcie komentarze, co tam ciekawego u was, co ciekawego dropnęliście może na casehugu. Dajcie znać. Subskrybujcie, komentujcie, trzymajcie się, siemano!